Witam Państwa bardzo gorąco z tej strony Akvez, to oczywiście kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się na serwerze Calm Story. Dobra, lecimy z odcinkiem.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my whole.
Chciałbym ogłosić konkurs na serwerze Calm Story. Yy, tak, postanowiłem zrobić konkurs dla was, ponieważ myślę, że zasługujecie na to. Wbiliście trzydzieści dwie łapki w górę pod ostatnim materiałem, dlatego uznałem, że po prostu będę pracował kilka nocek, zarwałem, żeby zarobić dla was te pieniążki. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i docenicie to i zostawicie kciuka. Dobra, ale przejdźmy do zasad konkursu i co możecie wygrać. Mm, tutaj jest troszeczkę podchwytliwe pytanie, co możecie wygrać, tak? Wszyscy na to czekają, co możecie. <clears throat> Możecie wygrać trzydzieści tysięcy P L N-ów i dwa tysiące punktów premium. Myślę, że jest to dużo, bo wiadomo, punkty premium kosztują, a jednak tutaj trzeba włożyć pieniążki na to, tak? Więc będzie trzydzieści ka i dwa tysiące punktów premium do zgarnięcia. Dużo, niedużo, myślę, że bardzo dużo. Yy, Z racji tego, że serwer niedawno wystartował, dlatego myślę, że każdemu zastrzyk gotówki by się przydał. Yy, Zasady konkursu. Tak, na początku musicie zostawić łapkę w górę, bo to jest, wiadomo, podstawa. Yy, napi- musicie napisać również komentarz. Yy, biorę udział, nick. No i możecie napisać również, dlaczego chcecie wygrać, to też na pewno troszeczkę zwiększy wasze y, szanse na wygraną. Y, kolejną sprawą będzie zasubskrybowanie mojego kanału. Oczywiście musi być to sub, sub publiczny. Jeśli będzie na prywatnym, nie będę mógł sprawdzić, czy subskrybujesz, czy nie. Po prostu zostajesz z automatu yy, usunięty. A drugą sprawą musicie dołączyć na mój serwer Discord, bo to podstawa. I tam będzie specjalny dział, będziecie musieli napisane, że dołączyłem. I wasz nick bądź login, najlepiej nick. Więc myślę, że warto wziąć udział w tym konkursie. Jest to taki konkurs spontaniczny, ponieważ no nagrałem sobie, mówię, nie no, zarobię, nagram. Mam teraz na serwerze dwanaście, trzynaście godzin. trzynaście godzin przegrałem na serwerze, a gdy nagrywałem tamten odcinek, miałem godzinę, więc dwanaście godzin przegrałem od tamtego odcinku, a odcinek wrzuciłem naprawdę niedawno, bo to było kilka dni temu. Widzicie, jak się dla was poświęcam. Dobra. No i to tyle. Mam nadzieję, że ten krótki materiał wam się spodobał, weźmiecie udział w konkursie i zostaniecie ze mną na dłużej. Dobra, do kolejnych materiałów.